Macedonia Północna, Jezioro Ochrydzkie, w dole wioska Kališta. Piękny widok na okolice, okoliczne góry, no i oczywiście na jezioro. Z górki, na której są nadajniki, postanowiłem tutaj wejść, żeby zobaczyć, co tam widać. No i widać kapitalnie. Zazieleniony brzeg. Jest tam kilka kampingów, bodajże cztery, które mają swoje plaże. Są też dwie plaże, nazwijmy to publiczne, które należą do wszystkich. Ludzie tam się kąpią. Przyjezdni, miejscowi. Ogólnie wioska dość przyjemna, sporo starych domów, dużo też nowych budowanych przez migrantów, którzy pracują teraz i mieszkają w Szwajcarii, w Niemczech. Bardzo dużo tu jest rejestracji na szwajcarskich blachach, głównie z Zurichu, więc oni przysyłają pieniążki albo je przywożą. Więc niektóre domy mogą zaskoczyć swoim widokiem, bo naprawdę odpicowane są tak, że głowa boli. No, na jeziorze ciągle coś się dzieje, ciągle coś pływa w lewo, w prawo, a w tle struga. Miejsce bardzo imprezowe, ciągle słychać stamtąd muzykę z dyskotek na przykład.